<laughs> Kochani, dzień dobry. Dzięki, dzień dobry. Dobry wieczór, słuchajcie, bo noc już pełna. Powiem wam szczerze, że nagrywamy bonusa dla was. <laughs> Siedzę tam na dole przy komputerze. Gdzie nasz zegarek, Guciu? Chciałem zdradzić nas z godziny. Jest tam. Słuchajcie, coraz bardziej tu u nas normalnie to wygląda.
Drugie miejsce, tato.
Gutek tu piłuje, słuchajcie sobie w FIFA, także przyłapaliście go na...
Drugie miejsce. Wygrałem 5-5-2 z Betisem. Wszystkie Ronaldo i poprzeczki.
Gutek gra Realem i ostatnio też grał siódemką Realem, także zapiął ładną bramkę jak Ronaldo z daleka.
A tutaj jakie 5 bramek pięknych za Ronaldo zabrał.
Jak coś zapnie, to pokażemy, kochani. W międzyczasie ja idę do roboty, a on niech się tam bawi, dobra? Trochę jemu też się zabawy należy. I teraz, kochani, tak. Mamy po 9:00 już sporo. Gutek się jeszcze chwilkę będzie bawił i idzie spać, bo dzisiaj po takim mocnym treningu jesteśmy. Zobaczcie, jak nasza podłoga zaczyna wyglądać. Tam jeszcze jedna przesyłeczka, tamta już znikła. Tu jeszcze jedna z wczoraj, tu jeszcze jedna. No, dzisiaj zrobiliśmy 3 albo 4 przesyłki i cały czas jeszcze robimy.
No to czas jechać w Granadę.
Ten filmik nam zajmie 10 minut. A kochani, dlaczego go nagrywamy? Dlatego, że klepiąc przy komputerze, ja prosiłem na jednym z filmów informację, kochani. Ja jeszcze też w butach piłkarskich, bo jeszcze się nie przebraliśmy. Przyjechaliśmy z treningu i od razu siedzę przy kompie.
Ja już się przybrałem.
No Gutek już pokąpany i się bawi tutaj ze Szpakowskim, nie? Słuchajcie, ja bym tylko chciał, żebyś ściszył, Guciu, żebym się ze Szpakowskim nie przekrzykiwał. Ścisz troszeczkę mi. Nie umiesz?
A daj, umiem.
Czekajcie. No to widzisz, dziękuję ci bardzo.
W FIFA ściszę.
Chodzi o to, żeby było ciszej, nie chcę się przekrzykiwać z nim, nie? Słuchajcie, kochani, co chciałem rzec? Chciałem rzec, że nadmieniliśmy w filmie, że strasznie potrzebujemy dla naszego przyjaciela, wspaniałego Kruszynki, ostatnią kartę do jego kolekcji. I teraz, Kruszynko, słuchaj, wyobraź sobie, że możemy spokojnie tego szampanka dzisiaj po trochę z Gutkiem polać, ale za chwilkę, bo dostaliśmy cynę, że w jednej z tych przesyłek, które dzisiaj przyszły, czeka dla ciebie logo. Dlatego, kochani, zrobimy teraz taki bonusowy odcinek. Natomiast posłuchajcie, Igorku S.
Jaki super.
z Konina. Igorek się z nazwiska nam przyznał. Wiecie dlaczego? <laughs> Bo wygrał konkurs. Wygrał u nas, jeszcze nie ustaliliśmy, jaką nagrodę odbierze. Natomiast ja bym tylko poprosił cię, Guteczku, jakbyś pomógł mi to tylko, bo ja nie mam statywu.
Tworzyć?
Tak, statyw jeszcze został w aucie. Dlaczego? No wiecie dlaczego, bo byliśmy na turnieju. Bejlik tam cały czas kudłatego kart pilnuje, jak widzicie. Ci, co śledzą, wiedzą, o czym mówię.
Już ci otwieram.
Guciu mi otworzy przesyłeczkę, kochani. <clears throat> Super. A ja to robię dlatego, że z dziką przyjemnością, słuchajcie, o jak ładnie Barsa z naszym talencikiem tutaj sobie, la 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 la.
To dlatego, że Messi
Dobra.
I teraz tak, słuchajcie, zrobimy taką historię, że nie będzie to normalny Unibox, nie będzie to otwieranie przesyłki. Słuchajcie, w tym momencie jestem w poszukiwaniu karty, która bardzo nas interesuje. Co nas, Gutek, interesuje?
Urugwaj.
Logo Urugwaju, kochani.
Ale w tej przesyłce właśnie będzie.
No dostałem przed chwileczką informację, dlatego zostawiłem na chwileczkę nasze wymiany i przyszłem, kochani, tu do pięknie zapakowanej przesyłki, słuchajcie, od Igorka. Zobaczcie, my mamy te same kartoniki tam, zaopatrywaliśmy się w tym samym punkcie. Także Igorku, słuchaj, <laughs> gdzie tego logo mamy szukać teraz, powiedz mi, jak tyle tego tu jest.
Okno. Okno, tato. Tatuś, okno.
Okno, powtóreczkę zobaczymy. Słuchajcie, jest okno, no to okno warto zobaczyć. Jedzie, jedzie, uwaga, patrzcie skąd schodzi do środka. Klasyka, no nie, kochani, to było coś, nie wiem, czy jeszcze, czy widzieliście, patrzcie, o teraz ładne zbliżenie. Po rogalku zawija, cudownie. Ła. Dobra, tak sobie życzymy w niedzielę na turnieju Orlików, bo będziemy teraz na turnieju Orlików. A jutro szykujemy się na, wiecie na co, do Lubina na nasze testy. Igorku, gdzie ja mam tego szukać, kochanie? Nie podpowiedziałeś mi, natomiast ja nie chcę twojej paczki otwierać na gotowo, bo do tego potrzebuję Gutka, potrzebuję jego emocji, potrzebuję jego pomocy.
Prawie okno drugie.
Teraz nawet, słuchajcie, wyobraźcie sobie, sam próbuję tutaj zajrzeć. Nie będzie to proste. Wybaczycie, kochani, ja wam dam tutaj tak, żebyście widzieli coś tam trochę, co ten Gutek gra. O, zaraz zobaczymy, może uda mi się kamerkę ustawić.
Gol.
Teraz, Guciu, będą ciebie tutaj śledzić, tylko nie wiem, czy będzie coś widać.
Widać?
O, zaraz nie wiem, zaraz zrobimy. Ty sobie graj swoje. Coś tam widzicie, staraj się nie wiercić.
Akurat gol. Tato, patrz, akurat gol.
Dobra, popatrzcie sobie, tato teraz szuka, słuchajcie, logo Urugwaju. Szukamy logo Urugwaju dla przyjaciela Kruszyny. Gutek, za bardzo się nie wierć na łóżku, bo kamerę przestawisz, a tak chociaż popatrzą, jak walczysz w FIFA. Możesz coś ładnego teraz zmajsterować. A ja szybciutko lecę przez te karty. Muszę powiedzieć, słuchajcie, że stan igiełeczka.
Ja nie chcę się wstydzić i nie stracić gola.
Słuchajcie, mam go, tralalala, ale miałem nosa, wiedziałem, gdzie zajrzeć, słuchajcie, aj, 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 aj.
Ładny stan akurat dla... Prawie by zobaczyli, jak tracę gola.
Aj, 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 aj. Słuchajcie, przepiękny stan, słuchajcie.
Pokaż.
Stracić gola to żadna ujma, synuś. Ujma jest nie podjąć walki po stracie gola. Zawsze trzeba walczyć do końca. W każdym jednym meczu jest o co walczyć. Nawet o jedną honorową bramkę, o niewbicie kolejnej bramki. Trzeba mieć po prostu charakter walczaka. Takich tatuś bardzo lubi, kocha i szanuje. <clears throat> Natomiast, okej, kochani, resztę przesyłki, Igorku, niestety, przyjacielu, będziesz musiał poczekać.
Sorry.
Ja chciałem zademonstrować, uwaga, niespodziankę. No, uwaga, uwaga, piękne nasze logo, słuchajcie, Urugwaju, stan brzytwa z paczki, tak jak to Igorek powiedział, dlatego przypominam wam, kochani, mamy tu przesyłeczkę dla naszego przyjaciela Kruszynki.
Do Mojej mamy to jest szkoda.
Doczekała się, doczekała się. Kruszynko, naprawdę jesteśmy dumni. Potem jeszcze sprawdzę na spokojnie, jakie limitki dla ciebie. Ja rozpocząłem wypisywać kopertę, nie wiem, czy pamiętasz, dla ciebie taką malutką, z kartami, <laughs> ale w międzyczasie dostałeś od nas w prezencie, przypomnę, szaliczek KS Talent, słuchajcie, niech mu służy.
Prawie talent.
To jest szaliczek, który zjeździł z nami kupę fajnych meczy. Także Barteczku, pozwolę sobie, tak, pozwolę sobie bezalkoholowego szampanka, bo wiesz, że nie używam innego.
Turniej.
Kochani.